Lubię różowy, ale czy ten kolor definiuje mnie jako kobietę?
Według mnie kobiecość to jest pewność siebie i poczucie własnej wartości, bez względu na to, czy jesteśmy w makijażu, czy bez niego, czy jesteśmy w sukience podkreślającej figurę, czy w jakimś oversize'owym dresie.
Nie ma jednej definicji kobiecości i to zależy tak naprawdę od osoby. Jeśli ktoś się czuje kobietą, to jest tą kobietą.
I każda kobieta ma coś innego w sobie tak naprawdę, więc nie jesteśmy w stanie dokładnie powiedzieć, czym jest kobiecość. Moim zdaniem jest to po prostu takie poczucie tego, kim jesteśmy jako kobiety.
Kobiecość to dla mnie siła. Siła kobiety, siła mądrości, siła odpowiedzialności.
I powołanie do bycia żoną najpierw, matką, babcią. No jak długo żyjemy, to i prababcią.
Dla mnie to się wiąże w dużej mierze z relacją z samą sobą i z taką miłością i empatią, którą się ma dla siebie samej.
Na pewno oczekiwaniem jest to, że kobiety nie powinny być tak emocjonalne lub tak wrażliwe, jakie są.
Często spotykam się z oczekiwaniami wobec kobiet takiego stereotypowego bycia właśnie kobietą w domu, kobietą może nie z tyłu mężczyzny, bo tak już nie, ale jednak z pewnymi obowiązkami, które tylko kobieta może wykonywać.
Mój sposób jest taki, żeby mieć gdzieś po prostu te oczekiwania.
Trzeba po prostu robić swoje i wiedzieć też, dlaczego się to robi i do czego konkretnie się dąży i jaka jest nasza wizja naszego życia jako kobiety.
Młode kobiety dzisiaj potrafią sobie stawiać nowe cele, potrafią do nich dążyć i mają w sobie ogromne otwarcie na to, co przed nimi.
Podziwiam je za odwagę, odwagę w wyrażaniu siebie, w wyrażaniu swoich opinii, bo kiedyś nie wypadało, prawda?
Jest wśród kobiet taka solidarność ze względu na płeć i ogólne problemy społeczne, które nas otaczają. W trudnych sytuacjach potrafimy się zjednoczyć i nawzajem wspierać.
Z okazji Dnia Kobiet życzyłabym kobietom przede wszystkim, żeby mogły o sobie decydować, żeby nikt nie odbierał im praw.
Żeby każdego dnia, niezależnie od tego, czy to jest Dzień Kobiet, czy to jest jakikolwiek inny dzień, budziły się rano i miały odwagę i siłę do tego, żeby dobrze iść przed siebie i zdobywać założone sobie cele.
Właśnie tego siostrzeństwa i tego kobiecego wsparcia, bo kobiece przyjaźnie to jest naprawdę jedna z najlepszych rzeczy, które mnie spotkały w życiu i jest w tym duża siła.
Dążenia do własnych celów, samorealizacji oraz mnóstwa miłości.
Nie ma jednego ustalonego wzoru kobiecości. Dla każdej z nas kobiecość może oznaczać coś zupełnie innego. Zapomnijmy więc o oczekiwaniach innych i po prostu bądźmy sobą.